Cześć wszystkim! Znowu trafiłem na zapach, który bardzo mnie zaskoczył. Są takie zapachy, które na początku wydają Wam się zupełnie przeciętne, jednak dopiero po paru testach zaczynacie odkrywać piękno ich kompozycji. Dlatego też dzisiaj zrecenzuję zapach, który zasługuje na Waszą uwagę, przynajmniej według mnie. Oto przed Wami Chevalier De Nuit od marki Ciro. Zapraszam. Chevalier De Nuit to perfumy bardzo mocno paczulowe. To paczula odgrywa w nich największą rolę i to fani tego właśnie składnika znajdą coś dla siebie w tej kompozycji. Paczula w tych perfumach to ta paczula z początkowych frakcji olejku paczulowego, czyli bardziej zielona i zdecydowanie mniej piwniczna czy też ziemista. Mniej to nie znaczy, że wcale. Bardzo silny paczulowy trzon kompozycji jest oparty moim zdaniem głównie na nucie paczuli z górnych frakcji olejku paczulowego. Głęboko gdzieś pod spodem jednak wyczujemy sporą dawkę paczuli wilgotnej i piwnicznej. Ten ostatni akord stanowi mniej więcej 1/4 akordu paczulowego. Zawsze byłem kiepski z matmy, jednak ułamki często przydają się w kontekście opisywania skomplikowanych zapachów. Oczywiście w odróżnieniu od wzorów skróconego mnożenia. Tak czy owak paczula ta w miarę ewolucji perfum na skórze robi się bardziej piwniczna i mroczna, ale to zapewne również przez jeden składnik, o którym opowiem później, ponieważ staje się bardzo istotny dla tej kompozycji dopiero w dalszej części zapachu. Wracając do tematu, wyobraźmy sobie akord zielonej, kamforowej paczuli, który jest bardzo mocno dosłodzony wanilią bourbon. Efekt, jaki otrzymujemy, to bardzo interesujący niuans gourmand, który chwilami przypomina mi lekko czekoladowy zapach słodkich pralin z owocowym nadzieniem. Sami doskonale wiecie, że mocno słodka paczula często daje efekt słodkawej czekolady i tutaj jest podobnie. Co ciekawe, nie wyczujemy tutaj mocnego akordu ciemnego kakao, ale to, co ja wychwytuję, to delikatny, czekoladkowy akord, który pojawia się gdzieś w tle i sprawia, że perfumy te robią się naprawdę smakowite. Paczula oraz pralinowa słodycz. Chevalier De Nuit to trochę zapach czekoladek, ale takich z nadzieniem. Już na początku trwania zapachu czujemy mocne uderzenie słodkich pomarańczy. W składzie co prawda znajduje się gorzka pomarańcza, jednak akord cytrusowy jest w tej kompozycji mocno dosłodzony przez wanilię bourbon, tak więc samej goryczy raczej tutaj nie uświadczymy. Akord cytryny również ginie na tle mocno dominującej pomarańczy i jedynie sprawia, że nuta cytrusów w tych perfumach jest bardziej kwaśna i rześka. Wyprzedzę Wasze myśli i od razu odpowiem. Tak, Chevalier De Nuit przypomina lekko mleczną czekoladę z kawałkami pomarańczy, czy też pomarańczowej skórki. Albo lepiej, znacie trufle francuskie o smaku pomarańczy? Dokładnie tak. Chevalier przywołuje właśnie takie smakowite skojarzenia.
Kto nie jadł, ten niech żałuje. Ogarnijcie swoje ślinianki, bo jedziemy dalej. Do paczulowo-gourmandowego oblicza tej kompozycji dołącza następny akord, który jest bardzo ważny w kontekście tego zapachu. A są to goździki. Tak dokładnie chodzi o przyprawę, która kojarzy nam się ze świątecznymi wypiekami oraz przetworami. Sam nie przepadam za tą nutą w perfumach, jednak goździki akurat tutaj w niesamowity sposób łączą się z akordem cytrusowym oraz nutą czekoladowych pralin. Czuć wyraźnie charakterystyczny niuans tej przyprawy, jednak muszę przyznać, że goździki wcale nie dominują zapachu, a jedynie stanowią piękne wykończenie paczulowo-waniliowych pomarańczy. Co ciekawe, czasami mam wrażenie, że te wszystkie akordy mieszając się i przenikając tworzą jeszcze iluzję dodatkowych nut, których oficjalnie nie ma w składzie. Raz czuję w tej kompozycji bardzo odległy akord śliwki nałęczowskiej. Czasami wyczuwam również albo śliwkową, albo pomarańczową słodką nalewkę. Czasem z kolei czuję wyraźnie koniak lub inne kolorowe alkohole. Napiszcie koniecznie, czy również wy czujecie w tych perfumach coś, czego nie ma oficjalnie w składzie. Jeśli gadam głupoty i sami nie wyczuwacie tych ukrytych głęboko akordów pobocznych, to również zamieśćcie komentarz pod tym wideo. Zapomniałbym. Jaśmin w tej kompozycji wtapia się mocno w akordy cytrusowo-goździkowe, więc nie jest to akord główny, dlatego fani tego kwiatu mogą poczuć się troszeczkę zawiedzeni. No, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Co z tym jednym akordem, który miał sprawiać, że kompozycja staje się w bazie jeszcze bardziej ziemista? Chodzi mi tutaj o wetywerię, która wraz z drzewem sandałowym tworzy delikatny akord drzewny, wyczuwalny zwłaszcza w dolnych warstwach zapachu. Wetiwer chowa się jakby sprytnie pomiędzy kolejnymi fazami zapachu i nie zawsze go czuć. Jednakże wprowadza taki lekko szorstki element do kompozycji i pogłębia wrażenie wilgotnej, paczulowej piwnicy. Jeśli miałbym jednak porównać stopień ziemistości tych perfum, to muszę przyznać, że są dużo bardziej ziemiste perfumy na rynku. Nie spodziewajcie się więc, że ta wilgoć dominuje w tym zapachu. Na koniec muszę jeszcze powiedzieć, że wszystkie składniki w tych perfumach spaja dość spora dawka piżma, które wygładza kompozycję i sprawia, że zapach staje się bardziej puszysty i miękki. Antyfani piżma mogą niestety troszeczkę kręcić nosem, jednak od razu zaznaczę, nie ma tutaj jakiejś wielkiej ilości piżma, więc niektórzy nawet mogą go nie wyczuć. Piżmo w tej kompozycji łączy się z wanilią bourbon w bazie, a to czasami daje również efekt słodkich, waniliowych ciasteczek. Dajcie znać w komentarzu, czy również czujecie ten subtelny akord. Pomimo tych wszystkich słodkości, Chevalier to wciąż perfumy niszowe i dość szorstkie. Jeśli za bardzo rozmarzyliście się, myśląc o słodyczach i owocach, to pamiętajcie, jest to kompozycja mocno paczulowa, żeby nie było, że nie ostrzegałem.
Chevalier De Nuit to perfumy zbudowane wokół akordu zielonej i lekko piwniczej paczuli, mocno dosłodzonej dodatkowo gourmandową wanilią z wyraźnym bożonarodzeniowym niuansem zbudowanym wokół kwaśnych cytrusów oraz goździków. Efekt pomarańczowych pralinek na ziemisto-drzewnej bazie powoduje, że te perfumy to naprawdę smakowity kąsek dla fanów perfum, zwłaszcza paczulowych. Czasami w kompozycji możemy wyczuć lekko alkoholowo-śliwkowy niuans, który w połączeniu z bardzo subtelną nutą waniliowych ciasteczek sprawia, że warto udać się na testy do pobliskiej perfumerii. Co ciekawe, pomimo że Chevalier De Nuit to propozycja niszowa, to zbiera bardzo dużo komplementów od osób, które nie przepadają za niszą. Chevalier to bardzo dobrze zbudowane perfumy, które trochę trącą orientem, trochę kategorią gourmand, ale przede wszystkim to perfumy paczulowe. Szczerze mówiąc, Chevalier to moje odkrycie 2019 roku i choć na początku nie byłem przekonany do samego zapachu, to szybko zmieniłem zdanie po testach globalnych. Chevalier to bardzo ciekawe ujęcie paczuli i mocno różni się od innych paczulowych konkurentów. Dlatego moim zdaniem warto dać szansę tej kompozycji. Oczywiście jeśli tylko lubicie którykolwiek z akordów występujących w tych perfumach. Pamiętajcie jednak, że jeśli zdecydujecie się kupić ten i inne zapachy niszowe stacjonarnie w perfumerii Moncredo, otrzymacie aż 20% zniżki na wszystkie zakupy. Tylko pamiętajcie, że zniżka jest przyznawana tylko na hasło pachnący typ. Idźcie i wąchajcie, albowiem to jedyna droga do odkrywania świata perfum. Do zobaczenia!